Witamy na stronie Kościoła Ewangelicko-Prezbiteriańskiego w Gdańsku, jak i na naszym kanale YouTube. W tym krótkim wideo chciałbym przybliżyć Wam to, czym jest Kościół prezbiteriański. Prezbiterianie to nazwa nurtu chrześcijańskiego wywodzącego się z reformacji, który cechuje się wyróżnikami podzielanymi przez inne tradycyjne kościoły, jak nauka o naturze trójjedynego Boga, a w tym o dziewiczym poczęciu i bezgrzeszności Chrystusa, o Jego cudownym życiu oraz śmierci na krzyżu i zmartwychwstaniu jako jedynej drogi dającej grzesznikowi ocalenie od potępienia. Jak również nauka o zbawieniu wyłącznie łaską, przez wiarę, nie przez ludzkie zasługi, a jedynie dzięki ofierze Pana Jezusa oraz nauka o natchnionym i nieomylnym charakterze spisanego Bożego Słowa, Pisma Świętego. Kolejne wyróżniki prezbiteriańskiego Kościoła charakteryzują już nieco mniejszą ilość kościołów innych tradycji. Na przykład to, że Kościół ten ma charakter konfesyjny, czyli to, że bardzo ważną rolę w doktrynie tego skrzydła chrześcijaństwa stanowią historyczne wyznania wiary i katechizmy. To, że w Kościele tym uznawane jest rozumienie Bożego objawienia w Piśmie zgodnie z reformowaną teologią oraz to, że zachowujemy liturgiczny charakter nabożeństw, o czym za chwilę. Co jest szczególnie znamienne w prezbiterianizmie, to patrzenie na historię odkupienia z perspektywy przymierzy, jakie Bóg inicjował z ludźmi, co daje na przykład szczególną rolę rodzinie i dzieciom w życiu Kościoła. A z nauki tej wprost wypływa dla wielu braci protestantów kontrowersyjna prawda o potrzebie udzielania chrztu dzieciom będącym w rodzinach objętych przymierzem z Bogiem. Chrzest to nie sakrament, który dawałby im automatycznie zbawienie, ale jest to znak i pieczęć przymierza z Bogiem, warunkowanego ich wiarą. Rozumiemy, że chrzest jest sakramentem inicjacji i wprowadzenia dziecka w przymierze z Bogiem, tym, który dochowuje wierności do tysięcznego pokolenia, tym, którzy go miłują. A takim szczególnym wyróżnikiem, od którego prezbiterianizm wziął swoją nazwę, jest sposób zorganizowania się Kościoła i zarządzania nim, co jest realizowane poprzez mieszane ciało pastorów i świeckich starszych. I te ciała nazywamy prezbiteriami. Dopowiedzmy parę słów o tych mniej znanych wyróżnikach. Być kościołem konfesyjnym oznacza, że mamy spisane wyznania wiary, zgodnie z którymi starsi Kościoła są zobowiązani nauczać. Nie są one nieomylne i są podporządkowane Pismu Świętemu, ale wierzymy, że ich treść jest wiernym podsumowaniem nauczania Słowa Bożego. Standardami konfesyjnymi przyjętymi przez nasz Kościół są Konfesja Westminsterska oraz Mały i Duży Katechizm Westminsterski. Wyznajemy także starochrześcijańskie symbole, symbol apostolski, nicejsko-konstantynopolitańskie wyznanie wiary i atanazjańskie wyznanie wiary.
Konfesyjność pomaga chronić Kościół od ulegania wpływom sprzecznych z Bożym objawieniem ideologii i nowinek teologicznych, które nieraz prowadziły poszczególne odłamy chrześcijaństwa na manowce. Przede wszystkim konfesyjność jest wyrazem zaufania do ortodoksyjnej tradycji chrześcijańskiej i poddaniem się jej. Tradycji, która przecież nie została wypracowana wczoraj. Jest wpisaniem się w coś większego, czego nie powinno się z byle powodu zmieniać zgodnie ze współczesnymi modami. To, że Kościół jest liturgiczny, oznacza, że nasze nabożeństwa są dialogiem między Bogiem a Jego ludem, w którym Bóg przemawia do swojego ludu poprzez swoje słowo i sakramenty, a lud Boży odpowiada modlitwą, pieśnią i wyznaniem swojej wiary. Jak się dobrze przyjrzeć, to praktycznie każde wyznanie chrześcijańskie, niezależnie czy to oficjalnie przyznaje, czy też nie, prowadzi nabożeństwa podążając wzorem pewnej liturgii. W prezbiterianizmie porządek liturgii jest tak ułożony, by odzwierciedlał prawdę Ewangelii i sam udział w niej uczy obecnych tej wielkiej prawdy o zbawieniu grzesznika wyłącznie Bożą łaską, wyłącznie przez wiarę. Niektórzy cenią spontaniczność i podążanie za stałymi elementami liturgicznymi wydaje im się nieduchowe, jakby klepaniem formułek. Jednak kiedy popatrzymy na Pismo Święte i z pokorą spoglądamy na dorobek wieków funkcjonowania Kościoła, to możemy odnaleźć głęboki sens w posługiwaniu się jako elementami nabożeństwa przemyślanymi wcześniej, przygotowanymi tekstami. Nie widzimy logicznego powodu, by sądzić, że Duch Boży może prowadzić wierzącego tylko w czasie jego spontanicznych wypowiedzi, ale już nie, gdy ten zawczasu układa na przykład tekst wspólnego wyznania grzechów. Fakt, że pastor nosi togę, nie oznacza tego, że należy do innej klasy wierzących, ale podkreśla jego funkcję kompetentnego głoszenia Bożego Słowa. Nabożeństwa Kościoła Prezbiteriańskiego zawierają tylko to, co Pismo wprost nakazuje. I zasada ta wypływa z przekonania o niezwykłej powadze wydarzenia, jakim jest nabożeństwo Kościoła chcącego uczcić świętego Boga. Na koniec wspomnę sposób zarządzania Kościołem. Mam obecnie różne sposoby, na jakie władza kościelna jest sprawowana. Na przykład w kościołach zarządzanych episkopalnie przez gremium biskupów zwykłym wiernym zazwyczaj pozostaje przyjęcie do wiadomości i posłuszeństwo wobec decyzji duchowieństwa co do treści artykułów wiary, jakie mają uznać, zasad postępowania w życiu, jakimi mają się kierować, jak i tego, jak ma funkcjonować Kościół. Natomiast w kościołach zarządzanych demokratycznie, jak to dzieje się w wielu współczesnych protestanckich denominacjach, to członkowie Kościoła podejmują ważne decyzje tak w sferze wiary, jak i tego, jak ma wyglądać życie Kościoła. Co przekazuje władzę w tak kluczowych kwestiach w ręce czasem niezbyt umocnionej w prawdzie Pisma Świętego większości.
W systemie prezbiteriańskim zaś mamy unikatowe połączenie wolności z porządkiem, kiedy to nad lokalnym kościołem, parafią, zarząd sprawuje mieszana grupa starszych nauczających, zazwyczaj nazywanych pastorami, jak i świeckich starszych zarządzających, którzy są traktowani na równi jako obdarzeni tą samą władzą. Nikt z nich nie jest tu ważniejszy. Zatem świeckie osoby, ale te sprawdzone co do ich kompetencji w znajomości Bożego Słowa i duchowości praktykowanej na co dzień, mają taki sam wpływ na decyzje dotyczące spraw wiary, jak i praktycznych wymiarów życia kościelnego, co pastorzy. Jako prezbiterianie widzimy w Piśmie Świętym wzorzec, że każdy lokalny kościół zamiast być całkowicie autonomicznym, był raczej powiązany z innymi lokalnymi wspólnotami wierzących, co wprowadzało realną instancję, przed którą kościoły były odpowiedzialne, ale która również zapewniała zachętę i pokierowanie. W prezbiterianizmie rolę tę pełnią prezbiteria, skupiające przedstawicieli z działających na danym obszarze wspólnot, tak pastorów, jak i reprezentantów świeckich. W sprawach szczególnej wagi Kościół zbierał się na tak zwanych synodach. Czytamy o tym w Dziejach Apostolskich, rozdział piętnasty. I w podobny sposób prezbiterianie zbierają się regularnie na podobnych zgromadzeniach, które również mają kompetencje w rozstrzyganiu spraw, których nie dały rady rozsądzić prezbiteria. Zapraszamy więc każdego, kto ceni nabożeństwa nacechowane powagą spotkania ze świętym Bogiem, bogactwo dorobku poprzednich pokoleń ludzi wierzących, solidną ekspozycję tekstów biblijnych i ciepłą wspólnotę braci i sióstr w Chrystusie, by przyłączył się w niedzielę do wspólnego uwielbiania naszego Boga podczas nabożeństw Jego Kościoła.